Cześć, witam Was na moim kanale. Mam nadzieję, że macie fajny weekend, udany weekend. Jutro niestety już poniedziałek, trzeba wracać do pracy, do szkoły, także od jutra znowu ciężka tyra. No a mój weekend jest całkiem udany. Problem w tym, że wczoraj był mały, mały kłopocik i jak pewnie zauważyliście, nie było filmu, a to dlatego, że zgubiłem film. Miałem film już gotowy. W czwartek zrobiłem ten film taki wtedy, kiedy były trzy wypuszczone, jeszcze czwarty, wtedy edytowałem, renderowałem i myślałem, że się uploadował na YouTube'a. Wczoraj chciałem go udostępnić, patrzę i nie widzę. A okazało się, że musiał być jakiś błąd przy uploadowaniu i film się nie pojawił na YouTubie. Usunąłem oryginał, bo byłem przekonany, że wszystko jest załatwione. No i tym sposobem wczoraj już było za późno, żeby coś nagrać. Także no niestety w taki sposób wczoraj zostałem bez filmu. No ale dzisiaj już jest. Dzisiaj jestem, dzisiaj wszystko w porządku. A dzisiaj chciałem pogadać o bardzo fajnym w zasadzie skillu, bo to nie jest to buff, jest to skill. I tym skillem jest Ally Attack. Bardzo fajna rzecz, aby zwiększyć swoje obrażenia. Więc na początek może do czego można używać Ally Attack. Jednym z użyć to jest Arena. Arena i to jest team typu Blender. Blender to jest team specyficzny tylko do ataku. Nie używajcie takiego teamu przypadkiem do obrony, bo jest on banalnie łatwy do skontrowania. I na czym to polega? To polega na tym, że mamy jednego speed boostera, kogoś najlepiej jeszcze z aurą speed. Najlepsza tu jest arbiterka, która ma dobrą aurę na arenę, ma turn meter boost i jeszcze daje nam increase attack, więc ona jest tutaj idealna. Potem właśnie mamy czempiona, no i oczywiście ona musi być tak szybka, jak to tylko możliwe. Potem mamy drugiego czempiona, kogoś, kto też musi być bardzo szybki, musi być tutaj speed tune zrobiony z arbiterką, żeby nikt się tutaj nie wciął między tych dwóch czempionów. I ten drugi czempion ma Ally Attack. Ally Attack, który aktywuje dwóch nukerów. I tych dwóch nukerów musi mieć atak AoE na A1, dlatego że przy Ally Attack zawsze atakujemy A1. No i do tego najlepsze są dwie panie. To są dwie panie z Night Revenant I to jest Sinesha i Skull Crown. Skull Crown, która tutaj ma na A1 atak AoE i co więcej ma dodatkowe uderzenie, jeżeli atakuje kogoś, kto ma więcej niż 50% HP. Także ona rusza się pierwsza w tym ally attacku, znaczy pierwsza przed Sineshą i wtedy atakuje dwa razy, ponieważ atakuje ludzi z pełnym HP. Potem jest druga Sinesha, która również ma atak AoE, ale ona atakuje dwa razy, jeżeli ktoś ma mniej niż 50. Więc jeżeli wcześniej ktoś nie zginie, to mamy tutaj cztery ataki ze strony tych pań. I tych naszych nukerów budujemy z pełnymi obrażeniami. Tylko to nas interesuje. Speed w ogóle się nie liczy, bo one są aktywowane tym Ally Attack. I już jeżeli to dobrze zrobiliście, to już więcej nie muszą się ruszać, także nie liczy się speed, jest tylko atak, crit rate, crit damage i tylko tyle. Oczywiście jest to strategia ryzykowna dosyć, ponieważ jeżeli przeciwnik się ruszy pierwszy, no to jest koniec zabawy. Jeżeli nie zabijecie praktycznie wszystkich przy tym ataku i przeciwnik może skontrować, to zazwyczaj też, czy często też to jest koniec, to jest przegrana po prostu. Także Blender, tam Ally Attack bardzo się dobrze sprawdza. Jeśli chodzi o dungeony, to Ally Attack jest bardzo fajny na Fire Knightie. Tam musimy przejść tarczę Fire Knighta, żeby zadawać mu obrażenia, żeby w ogóle debuffy na nim działały i każdy efekt, który chcemy wrzucić. Także jeżeli mamy kogoś, kto ma Ally Attack, to ten czempion kilku naszych czempionów wysyła, żeby atakowali swoim A1, co od razu nam pomaga przejść tą tarczę. Czyli Ally Attack, kontratak bardzo podobnie tam działa. Ja używam czempionów z Ally Attack także na Doom Tower, zwłaszcza na Gryfie i na Eternal Dragonie. Tam właśnie używam mojej Krilli, co pozwala mi dodatkowo zwiększać i napędzać obrażenia. No i trzecim takim miejscem najważniejszym, gdzie się używa Ally Attack, jest Clan Boss. Bo jeżeli nie używacie Unkillable, aczkolwiek podejrzewam, że w niektórych teamach, w Unkillable teamach też można Ally Attack użyć, ale jeżeli nie macie kontrataku, to potem drugą najlepszą rzeczą jest Ally Attack, który też pozwala zwiększyć nasze obrażenia. A jeżeli jeszcze możecie połączyć kontratak z Ally Attack, to już w ogóle jest fajnie. Taki chyba miałem, o ile dobrze pamiętam, pierwszy mój team, gdzie robiłem na jeden klucz Ultra Nightmare, właśnie korzystał z tego, że miałem i kontratak, i Ally Attack, co dawało mi dużo więcej ataków niż to, co by wynikało z ruchu moich czempionów. Także jak już wiemy, gdzie używać, do czego się przydaje Ally Attack, no to teraz warto by było przejść przez czempionów, którzy ten Ally Attack mają i można ich stosować. Przejdę od rarek. Jest też Crusader, Uncommon, który to ma, no ale poza pierwszymi momentami gry raczej nikt go nie będzie używał. I muszę tylko sprawdzić sobie, bo jest. Czy tu jest? Nie, ok. Sergeant to jest drugi uncommon, który ma Crusader i Sergeant. Obaj mają słaby, ale mają jakiś ally attack. No okej, no ale zacznijmy od czempiona, który będzie w High Elves. I to jest Hyria. Hyria, która ma ally attack słaby, bo słaby, ale ma na swoim A3 Lead the Charge, gdzie atakuje jednego przeciwnika razem z dwoma towarzyszami, czyli w trójkę razem atakują. I nic więcej tu się nie dzieje. Tu jest tylko jeszcze informacja, że używają swojego defaultowego skilla, czyli A1. To z obowiązku kronikarskiego ją wspominam, bo nie jest to dobry champion, ani nie będę Was zachęcał, żeby akurat Hyri do tego używać. Potem przechodzimy już do epików i pierwszy, gdzie ona jest? Bannerlords. Tu jej nie ma, więc będzie Sacred Order. I to jest Lady Etessa. Lady Etessa nie jest to dobry champion, ale ma Ally Attack tutaj. Atakuje jednego przeciwnika i tak w przypadku Hyri dołącza dwóch czempionów, ale tu jeszcze mamy dodatkową rzecz. Obrażenia się zwiększają, jeżeli atakujemy kogoś pod wpływem stun. Ona ma stun na jednego przeciwnika, małe szanse na swoim A2, także też nie warto jakoś, nie jest to czempion, którego warto do tego używać. Przejdźmy do pierwszego czempiona, którego już można rozważać w Ally Attacku na poważnie. Jest to Undead Hordes i to jest Catacomb Counselor. On ma na swoim A3 Army of Death. I tu już mamy większą liczbę, bo on razem z trzema losowymi czempionami atakuje pojedynczego przeciwnika. No i tu też widzimy, że tylko używają swojego defaultowego skilla bez żadnych dodatków. Także Catacomb Counselor to jest pierwszy czempion, którego Ally Attack można już bardziej na poważnie rozważać. No i przejdźmy do trzeciego epika, który ma Ally Attack i to już jest naprawdę bardzo dobry Ally Attack. Jeżeli jego macie, to jest naprawdę bardzo fajny champion, Fahrakin the Fat. Niego można bardzo, on się może bardzo, bardzo przydać. To jest jeden z lepszych ally attacków w całej grze. Na swoim A3 na początku umieszcza duży increase crit rate i increase crit damage na wszystkich czempionach poza sobą i to robi aż na 3 tury. Potem wszyscy poza nim atakują jeden cel. Po wyksiążkowaniu to są 4 tury cooldownu. Także widzimy, zwiększa obrażenia do tego. Jeżeli to jest arena, to trójka atakuje poza nim. Jeżeli to są jakieś dungeony, clan boss, no to czwórka atakuje poza nim. Ja go używałem na clan bossie. Bardzo dobrze się tam spisywał. To dlatego, że jeszcze ma Decrease Defense na swoim A1. Tu ma Poison i HP Burn. No i potem ten Ally Attack. Jego, jeżeli chcecie używać na clan bossie, to najlepiej puścić go, bo tu mamy 4 tury cooldownu, więc zrobić go w stosunku 4 do 3 do clan bossa, tak żeby on się ruszał 4 tury na 3 tury clan bossa. Wtedy to się idealnie zgrywa z clan bossem i wrzuca te dwa buffy na 3 tury, więc w tym momencie cały czas jest to w stanie utrzymać, co pozwala zbudować cały team, tylko dać 75, 70% crit rate poza nim, on musi mieć 100%, bo on na siebie tego nie wrzuca, także jest to bardzo fajny champion, bardzo silny ally attack. No i to był ostatni epic, potem już mamy tylko legendy. I na początek zacznę, chyba też, nie, tutaj nie jest ta pani, ona będzie w High Elves, a nawet nie, w Dark Elves. Lanakis the Chosen. I ona ma tutaj, tak, tutaj na swoim A2 Companions of Fate idzie w spółce z trzema losowymi czempionami, atakuje pojedynczego przeciwnika. Używa się tutaj tylko swojego A1. Dodatkowo napełnia turn meter o 30% i zwiększa czas trwania buffów, naszych buffów o jedną turę. Także jak widzicie, dużo się tu dzieje. Poza Ally Attack mamy jeszcze kilka innych fajnych rzeczy. 4 tury cooldownu po wyksiążkowaniu. Także też bardzo fajny, bardzo mocny, bardzo mocny ruch ze strony Lanakis. Przejdźmy do następnego czempiona, który ma Ally Attack. To jest Orc i to jest Krilla Witch Arm. Ona była kiedyś fuzją. Bardzo fajna fuzja. I to jest bardzo dobry czempion. I tutaj. Nie tutaj. Dobrze było. Tutaj na swoim A2 Blinding Glow atakuje jednego przeciwnika, ma szansę, wrzuca po prostu stun na jedną turę. No i tutaj tylko jest niestety wymóg, trzeba to wyksiążkować, żeby to było 100% szans na to, że z trzema losowymi czempionami zaatakuje. No i to jeszcze losowego przeciwnika. Także jest tutaj troszkę warunków, trzeba to wyksiążkować, żeby było 100% szans. Możemy jeszcze książkami skrócić to do 3 tur. No i to jest potem losowy przeciwnik. Ale jeżeli to jest clan boss, jeżeli to jest arena, no to nie ma to znaczenia. Wtedy w blenderze używamy ataków AoE, no więc i tak wszyscy oberwą. Na clan bossie mamy jednego przeciwnika, albo na Fire Knightie no też mamy tylko jednego przeciwnika, więc wiemy, że zawsze to pójdzie na bossa, pójdzie to tam, gdzie chcemy. Ona tutaj też na swoim A3 ma Increase Attack, Increase Crit Rate, 4 tury cooldownu, więc też można się tutaj pobawić właśnie tak jak z Farakinem. Puścić ją w stosunku 4 do 3 do clan bossa i też można chociaż nie, bo ona to na dwie tury wrzuca, tak? Nawet nie zwróciłem uwagi. Nie, też na 3 tury. Też na 3 tury. Także można się tak samo jak z Farakinem pobawić tutaj w stosunek 4 do 3 do clan bossa. Także to była Krilla. I teraz przejdźmy do Skinwalkers. I tu mamy chyba jeden z najlepszych ally ataków w grze, jeśli chodzi o obrażenia. Mamy Longbearda, Horde's Fury atakuje razem z czterema towarzyszami, także wszyscy tutaj idą, nawet na clan bossie. I zwiększa obrażenia zadawane o 20%, czyli ma po prostu bez żadnych tutaj warunków, żadnych buffów. On po prostu o 20% daje nam większe obrażenia. Także to jest chyba najlepszy ally attack w całej grze, patrząc na zadawane obrażenia. I mamy jeszcze jednego czempiona, o którym tu na pewno trzeba wspomnieć. Sacred Order i tu jest Cardiel. Cardiel, który na swoim A3 Heavenly Host i jak widzimy też zwiększa crit rate, zwiększa crit damage na wszystkich, na dwie tury, potem razem z wszystkimi atakuje przeciwnika i jeszcze obniża cooldown tego skilla o jedną turę, jeżeli zabijemy przeciwnika. Także tutaj nie mamy takiego bezpośredniego zwiększenia obrażeń, ale ponownie crit damage, crit rate, ale tutaj w tym przypadku tylko na dwie tury i cooldown to są 4 tury po wyksiążkowaniu, także bardzo też mocny ruch, bardzo dobry ally attack. To był ostatni czempion, który mam na liście, ale jeszcze jest dwóch czempionów, o których warto wspomnieć tutaj. Mamy Astralona, który, no, ciężko to nazwać ally attackiem, ale on na swoim A1, jeżeli jest Countess Lix w teamie, to ona również będzie atakować zawsze z nim. Więc to warto wspomnieć, ale oczywiście nie można zapomnieć o Undead Hordes i tutaj mamy Nekretha. Nekreth, który na którymś pasywie, nie, gdzie to jest? Tutaj. On tutaj razem z czempionami, którzy mają na sobie Ally Protection, które on wrzucił, będą razem atakować. Także tu też mamy taki warunek. Jeżeli Ally Protection jest na kimś w naszym teamie, który on wrzucił, to wtedy ci czempioni dołączą do niego w tym ataku. Także to jest jeszcze dwóch czempionów, o których warto było wspomnieć. No i jeżeli macie kogoś z tych czempionów, którzy mają naprawdę fajny ally attack, to naprawdę warto to zrobić, warto z tego skorzystać, bardzo mocno potrafi podnieść obrażenia. Z mojej strony na dzisiaj będzie to wszystko. Napiszcie w komentarzach, czy używacie tych czempionów, może dopiero się o czymś takim dowiedzieliście. Napiszcie, co o tym wszystkim myślicie. Jeżeli Wam się film podobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, a ja już się żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć!